Dzień dobry, dzień dobry, jestem ja, Cew. Zostałem już przy cewie, bo tak mi jest łatwiej. Cewnik moczowy. <laughs> Dobra. Robimy streama, bo nie mam co robić. Plus chcę zagrać Surviving Mars i chce mi się grać na tym save'ie, ale no trochę nie mogę bez transmitowania, więc go wrzucę. Dobra, dajcie tylko chwilę, ja tylko sprawdzę, czy mi działa wszystko. Dobra. Ile jest opóźnienia? Dobra, jest bardzo małe opóźnienie, wow. A jak tam jakoś streama? No, powiedzmy, że jest ok. <laughs> Dobra. I tak nikt tego nie ogląda, zdaję sobie z tego sprawę, ale mi się chce. YouTube widzi, że mi się chce, więc trochę mi podwyższy te statystyki, nie? Nie. Absolutnie, ale no. O Boże, gra, nie zapisałem gry, czekaj, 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 czekaj. Znaczy, do kogo ja mówię? To jest bardzo dobry Surviving Mars. Proszę bardzo, zapisz. Okej, podpięta już jest gra. Także ten. Możemy zacząć, I think. Zanim jeszcze.
Resources are low.
Te tutaj dam tak. O, 77 subskrypcji. Uuu. Dobra, jest mało surowców, a jak bardzo mało? No, ale mi się one produkują, więc właściwie nie jest aż tak źle. Dobra, trzeba zrobić kopalnię tych, tylko ja chyba nie mam geologów. A, mam geologów. Dobra, chcę, żeby to było tak. I tu chcę, żeby też było tak. O, dokładnie o to mi chodziło. Nice. Dobra, ile mamy bezrobotnych? Więc tak, mamy jedno wolne miejsce pracy. O nie. Mamy jedno wolne miejsce pracy. A bezrobotni to są przede wszystkim botanicy, wszyscy pracują. Nie, to jak to działało? A ja nie pamiętam, jak to działało. Bezrobotni szukający pracy są trzy. To są... A, botanicy właśnie chyba szukają pracy, czy nie? Pomocy, ja nie wiem. Nie. Botanicy na pewno nie. Masz trzech bezrobotnych i jeden wakat. To gdzie jest ten wakat? Geolodzy. Aha, geolodzy i technik. O tak powiem szczerze, to w sumie <laughs> dużo to im się nie da <laughs> dać. Problem uchodźców. O nie! Nie gadaj, że ja mam ten! O nie! Przyjmij uchodźców. Minus 5. O Boże. Profil dowódcy, nie polityk. Mars nie jest miejscem dla nieprzeszkolonych. Minus 5 moralów na pewno. Aha. O nie, no dobra. 10, bez przesady. O nie, to jest to! Musisz zmienić rozdzielczość wideo. Aktualnie jest taka, która w konfiguracji... Co? W tej konfiguracji nie jest obsługiwana. Rozdzielczość... O Boże, serio. Ustawienia? O, aha, mogę w trakcie streama, cudownie. <laughs> A nie, nie mogę. No to...
No to twój problem. A musisz zmienić rozdzielczość. Aktualne ustawienia, które w tej konfiguracji nie jest obsługiwana. Oczekiwana rozdzielczość. Stan transmisji słaby. Ale co nie działa? Powiedz mi, koleżko. Aha, no bo w sumie streamy i tak są tak jakby upośledzone. Aha, może najpierw tylko tu sobie kliknę SCP. No i tak powiem szczerze, że jeśli w sumie to i tak jest nie ten. Nie no, ale jakoś się wydaje okej, w sensie. No jesteście w stanie się rozczytać z tego menu, więc ja sądzę, że jest okej. Musisz zmienić rozdzielczość wideo, ale dlaczego? Wytłumacz mi dlaczego, co ci nie działa? Powiedz mi, co ci nie działa, bo mi to bardzo się nie podoba, że ten... Dobra. Naprawdę. Akurat jak włączam streama, to jakaś patologia mi idzie przed domem. Czekajcie. <laughs> Naprawdę. Czekajcie, dajcie chwilę. <laughs> Przynajmniej to jakieś no-name'y. To przynajmniej nie muszę się martwić. No nie, tlen! Kurde, tlenu mam mało. Jak to możliwe, że mam tlenu mało? Przecież ja miałem tyle tlenu! A, bo nie wyłączyłem. A na ile wystarczy tlenu? To się kończy za 19 godzin. Zapas tlenu na 19 godzin. O kurde. Uhuhu. Ho, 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 dobra. Dobra. Ja sobie zrobię jeszcze raz transmisję. No, z tego powodu, że tam piszę coś. Chociaż nie wiem, wczoraj działało. A, bo ja teraz zrobię mega małe opóźnienie. Aha, dobra, to ja zrobię coś takiego. Siup, siup.